Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Forza Horizon dwa. Ja jestem Pieciu, a my dalej jesteśmy w Bentleyem, w Bentleyu, Boże, nie jesteśmy Bentleyem i zobaczymy sobie to wyzwanie z korwetą, którą bardzo chciałem kupić, a ostatnio też e, mieliśmy te dwa mistrzostwa, te dwa wyścigi, jeśli chodzi o mistrzostwa, i on cały czas jeździłem na kamerze ze środka, także teraz e, będziecie mieli trochę więcej Bentleya w Bentleyu po całej okazałości.
Zawróć, gdy będzie to możliwe. Za czterysta metrów skręć w prawo. Skręć w prawo.
Też powoli trochę opanowuję ten samochód, więc te cztery kilometry może będą też zbawienne bardziej dla tego samochodu. E, są takie włoskie, stare te, te zabudowania. One mi się trochę przypominają e, Assassin's Creed Brotherhood. To jest jedna z moich ulubionych części tej serii swoją drogą, a takie starsze są te zabudowania. Tutaj mamy rondo, czyli przez środek.
Zjedź z ronda drugim zjazdem.
O, bardzo ładnie. Rewelacyjny manewr w powietrzu. No, to dobrze chyba. Ale ten Bentley ma kopa, ma, ta prędkość jego jest obsasa. Właśnie. Tego się bałem. Obity strasznie. Jakby tak przydzwonić, żeby były ustawienia na, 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 na bardzo na trudny poziom, to no, nie wiem, czy ten samochód by, się, by dalej jechał.
Zawróć, gdy będzie to możliwe.
Zaraz zawrócę. Tylko, ch- tylko chcę tą tabliczkę dorwać. Boże, jak tam wjechać? Dobra, tędy. Bo też tyle się trzeba na, napracować. Ale już po deszczu, więc będzie lepiej też jeździć. Hmm, także wyprzedzamy już ich bardzo ładnie z y, tablicami premiowymi. Panów z klubu. Coś się chyba panowie opierdzielają i grę przechodzą.
Za czterysta metrów skręć w prawo.
Dużo, dużo, le-, dużo tak szybciej niż, niż ja na tym let's playu.
Skręć w prawo.
No ale chcę,
Zjedź z ronda drugim zjazdem.
chcę pokazać wam tą grę tak, jak ja ją będę prze-, jak ja bym ją przechodził sam.
Za sto metrów skręć w prawo.
E, nie nagrywając w ogóle. Bo ja najpierw robię wszystkie misje, misje poboczne, a potem biorę się to, co mi zostało z, z wątku głównego, żeby z tej gry czerpać jak najwięcej. To o to chodzi też. No bo przejść grę tak, ale też czerpać z tej gry.
Jesteś u celu.
Okej. Wow, korweta. Ale się cieszę. Jak prawdziwy boss. A co mam zrobić? Boże, jaki piękny ten samochód.
Drifting na hamulcu.
Za czterysta metrów skręć w prawo.
Okej. Ten samochód jest świetny w środku. Okej. Tu trzeba się rozpędzać
Skręć w prawo.
i driftować po prostu. No. Czemu mi nie zaliczyło tego driftu? Nie doczytałem. A, dobry drifting trzeba. O, jest drifting na hamulcu. Muszę się pilnować, żeby nie robić świetnego. To nie jest takie proste do końca. Ok, drifting. No, zobaczymy. Troszkę się tak pobujać. Drifting na hamulcu. Drifting na hamulcu. Kolejny drifting na hamulcu. Jeszcze jeden. A, cholera, muszę czekać, aż mi się skończy ta seria. No, czemu mu nie zaliczyła? Nie rozumiem tego wyzwania, wiecie? Po prostu mam zrobić piętnaście umiejętności, dobry drifting, dobry drifting na hamulcu. W sugerowanej trasie. No dobra, ale no... Robię. Cały czas robię. A mi nie zalicza wszystkiego. Bo teraz zaliczyło dwa pod rząd. Mam mieć tam serię tych punktów, czy jak to tam ma być, nie wiem. To teraz też zaliczyło ładnie. O, teraz są kręte drogi.
Muzyka, która nie jest dla każdego.
Okej. Swoją drogą może się uda. O, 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 teraz. Jeszcze dwa tylko. No, Corvetto, cofaj. Samochód jest niesamowity swoją drogą. To jest siedmiobiegowy manual. Też wiecie. Okej. Nie, nie uda się. Za mało jest bujnięty. O, teraz.
Za czterysta metrów skręć w prawo.
Bardzo ładnie. Też trochę się nie chcę rozstawać z tym samochodem. Dobra. Mamy się cofnąć nagle? Ma bardzo fajna piosenka swoją drogą. Super. Cholero.
Skręć w prawo.
No, trzeba się spiąć. Nie uda się. Za dużo gadałem. Boże, co za pech. Jeszcze jednej umiejętności. No dobra, ale widzieliście kolejne wyzwanie, które się nie udało, bo zacząłem gadać. I zmyliło mnie to, że trzeba się wrócić tak nagle. Tak nie powinno być. To było coś nie halo. Więc tak nie powinno być. O nie. I prawie mamy połowę drogi odkrytych. No i dobra. Także widzieliście wyzwanie z korwetą. Coś nowego, nic nam nie doszło, także lecimy dalej z wyścigami. pięć kilometrów to sporo trzeba pojechać. Ale Bentleyem.
Za czterysta metrów skręć w lewo.
Bardzo chętnie bym zrobił jakieś mistrzostwa korwetą, no ale już Bentleyem zrobiliśmy te mistrzostwa.
Skręć w lewo.
Także teraz zrobimy te mistrzostwa, które nam będzie gra sugerowała.
Zjedź z ronda drugim zjazdem.
Bo nie chcę nic kupować. Oj, oj, oj. A dobrze.
Za sto metrów skręć w lewo.
Za sto metrów skręć w lewo, no to zaraz.
Za czterysta metrów skręć ostro w lewo.
Skręć ostro w lewo, skręć w lewo. Tędy sobie chcę pojechać po tą tablicę, która jest prawdopodobnie... Nie wiem gdzie. A, tutaj. Okej. No. Wow, jak... Nie skacz, nie skacz, nie skacz. Powiem wam, że to jest wyzwanie takim samochodem tu wjechać. On jest za szybki. Coś takiego. A tędy wyjadę w ogóle? O, uda się. Że całe... Oj, ludzie! Tak. Nie patrzą się, co za idiota. Nie dziwię się im.
Skręć ostro w lewo.
Naprawdę bym się im nie dziwił. Bałbym się w ogóle na tej ulicy zostać, widząc takiego człowieka. Z takim samochodem. O. Patrzcie na szybkie wymijanie. Tak, tak myślałem, że będzie właśnie wymiana lakieru. Okej, uspokoimy tą bestię i jedziemy. Ale nie spodziewałem się też trzysta, trzysta na godzinę tym samochodem.
Zjedź z ronda trzecim zjazdem.
Przypuszczałem, że około trzystu będzie, ale nie trzysta pięćdziesiąt. Tego się nie spodziewałem.
Zawróć, gdy będzie to możliwe.
Strasznie obijam się. Jeszcze ma-, nasza forma nie, nie wróciła do formy normalnej. No jaka tu jest? O, nowy rekord życiowy.
Za czterysta metrów skręć w prawo.
Ops, aż dziwnie.
Jesteśmy na miejscu. Dobry zawrót tyłem. Nissanem zrobiłem, tym G T R-em na wyzwaniu.
Skręć w prawo.
Dobry zawrót tyłem. Okej.
Za czterysta metrów skręć w prawo.
Zrobimy sobie kolejne wyścigi. Skończymy właściwie mistrzostwa. Tak, takie szybkie te mistrzostwa coś będą. Tyle czekaliśmy na Bentleya, a mistrzostwa będą szybkie.
Skręć w prawo. Za sto metrów skręć w lewo.
Jaki ten samochód jest zmarnowany przeze mnie. Obity, to aż szkoda mi go. Dobra. O, ten facet, ten T R Q, sporo tych dróg odkrył.
Jesteś w celu.
My to mało. Ale on ma dużo wyższy też poziom. Więc jest porówno. Jest kompromis, także. Wyścig na torze. Spróbujemy. Rozpocznij wyścig. I co tu się... Co tu się zrobi? Na pewno do przodu pójdziemy. Tak, jazda w cieniu. Trzy okrążenia. Znowu się zagapiłem. Op, kurde. Niedobrze. Zapomniałem, że da się... Oj, oj, oj. To nie będzie wyścig, który zapamiętamy dobrze, bo za bardzo się gapię. Znaczy zagap-, zagapuję. Z tym gapa po prostu. Ale co tam, cały czas gaz do dechy. To Ferrari trochę tam pomoże. I gonimy tego Jaguara. Okej, dogoniliśmy. Jakimś cudem. Nie wiem jakim. Nie wiem, kto nam sprzyja. Ale ktoś musi. Okej, tu trochę dzięki tym skrótom ich wyprzedzam też. Nie spodziewałem się, że aż tak się zagapię na tym początku. I że nie da się cofnąć. No ale... Kurde. Wele blacha. Niedobrze. Muszę się skupić bardziej na tym. Tak jak poprzednim razem te, te, te zakręty wziąć. Będzie, będzie dobrze. Okay, trochę jako tako, że tak powiem. Tutaj nam już pomógł ten człowiek z Ferrari. Boże, jak idiota. Chociaż... Ej, ej. Wybaczcie za moje nieumiejętności, których brak, bo mnie dogonili.
Dobra. <laughs> Te skróty tutaj, które sobie wymyśliłem. Te moje. Za wcześnie ten hamulec, cholera. W sumie niepotrzebnie też. Tego zakrętu nigdy dobrze nie zrobię, to już pewne. No ale może się uda wygrać. Tak jak obiecałem, chociaż ten czwarty wyścig będzie decydujący. Ci przeciwnicy są zaraz za nami. Okej, tutaj tak trochę luzem wejść w ten zakręt. No, lepiej to wyszło. Na pewno nie jak idiota. Też tutaj już za szeroko. No nic, skrócimy sobie. <laughs> Ja i moje skróty, Boże kochany. Dało nam to zwycięstwo mimo wszystko. <laughs> Dobra. I szybki wyścig.
Minąłeś słupek jako pierwszy.
Bardzo szybki.
Zaczyna ci to wchodzić w krew.
cztery sekundy za nami, następny. Ten Dirku siedemdziesiąt siedem ma sto siedemdziesiąty pierwszy poziom. To on już gra w tę grę, obstawiam długo, długo, długo. Nie wiem, czy nie od premiery nawet. dziesięć tysięcy kredytów? Skąd? Naprawdę, skąd tyle kredytów? No ale mi pasuje, będziemy mieli na jakiś tam samochód. Ja co tam nam wymyślam z kolei. A my robimy ostatnie niestety już mistrzostwa z tych naszych super samochodów i Bentleya. A radio nie będzie to teraz.
Za czterysta metrów skręć w prawo.
Wow, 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 wow. To nie był dobry pomysł.
Skręć w prawo.
Ręczny. <laughs> Ale frajda. Straszna frajda.
Zawróć, gdy będzie to możliwe.
Jak zawróć?
Za czterysta metrów skręć w prawo.
Już mnie ta pani zaczyna denerwować swoją gadką.
Skręć w prawo.
Bo ona tu mi każe zawracać, jak ja dobrze jadę, a jak źle jadę, to mi nową trasę wyznacza. Dłuższą o ile. Tak być nie może. Proszę pani. Okej. Tak być nie może. No i cholera, wynik zmarnowałem.
Jesteś u celu.
O i nawet nam zdjęcie zrobiła strefa. Nasza strefa radarowa. Hmm.
G T Cars, tak, tak, nasze mistrzostwa, wyścig uliczny. cztery na cztery. Ostatni wyścig musimy wygrać.
Okej, poszło ci całkiem nieźle. Musisz tylko zwyciężyć w następnym wyścigu, a trofeum w mistrzostwach będzie twoje.
Tak. Także zobaczymy, co da się zrobić. Oj, oj, oj. Ale chyba nie my, nie, my, tylko my tak pojechaliśmy. No i znowu zaczynamy od siódmego miejsca. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie w wyścigu. Zrobimy co, zrobimy co możemy. Już nieraz to słyszeliście z moich ust. Tylko zawsze wychodziło. Teraz wątpię, że wyjdzie. Nie, nie wyjdzie. <laughs> Cofniemy się dużo, dużo. No cóż. Trzeba trochę obić się też o te samochody. Właśnie o to chodziło. Właściwie to dzięki nim też trochę wygrywam te wszystkie zawody, bo one, te, te, ci, ci przeciwnicy moi podjeżdżają pod koła, co mi pasuje. Jest mi na rękę. Ale wypruli do przodu. O, bardzo dobrze. Niedobrze. <laughs> No. Walczymy. Walczymy, ludziki. Nawet nie, nie trafiłem w punkt kontrolny. Bo teraz się uda. O, wyszło. Gonimy. Jak już nie trafiam w punkt kontrolny, to nie jest dobre. Gonimy ich. Drugie miejsce. To jest ten pan, który zawsze jest za nami. Teraz jest przed nami. Ale fart z tym drzewem. Tymi drzewami. Ja pierdaczę. Strasznie trudny wyścig. Naprawdę. I już trzecie miejsce. Czwarte. Dobrze. Niedobrze. Obstawiam, że będziemy powtarzać ten wyścig. Bo tu nie będzie tak łatwo. Ja też nie patrzę przed siebie, tylko gaz w dechę. Jeszcze mi lampy będzie podrzucał. O, to, ta droga mi się kojarzy z tym, Need for Speedem, Undercoverem. Nie wiem czemu. Serio, żeby taka budka mnie tak popchnęła? Dwie tony. Przypominam.
Ten Bentley tutaj też, okej, mam, mam was. O, to był fart. dziewięćdziesiąt sześć procent. Okej, kończymy jak pierwsi. O kurde, jaki fart.
Nieźle prowadzisz, stary.
<laughs>
Zaczynasz wyrabiać sobie markę.
Jaki fart, Boże. Wow, <laughs> tak jak wam obiecałem, wygraliśmy.
Najwyższa klasa! Kolejne wygrane mistrzostwa! Ludzie zaczynają o tobie mówić. Przy takiej formie możesz trafić nawet do finału.
Wygraliśmy tak jak wam obiecałem, wszystkie mistrzostwa, <laughs> wszystkie wyścigi w tych mistrzostwach, także jest super, uhu. Nie wiem, jak mi się udało zrobić po tym wariackim wyścigu, ale okej. Niech będzie, że się udało. <laughs> Aż musiałem z palca strzelić.
Dobra, chłopaki, na tym kończymy dzisiejsze wyścigi w Saint-Martin. Przegrupujmy się w centrali. Ruszamy z powrotem na tę wycieczkę.
Okej. Także gdzie się będziemy przegrupowywać? Dokąd? Gdzieś tutaj. Dobra. Pojedziemy sobie na tą wycieczkę. No i kolejny poziom.
Kolejny poziom.
Wow. Co to były za mistrzostwa? No, nagroda cztery tysiące. Wiecie co? Tą wycieczkę sobie będziemy kontynuować.
Hej, stary, słyszałeś plotki? Wygląda na to, że w jakiejś stodole na odkrywce czeka porzucony klasyk.
O, właśnie.
Spójrz na mapę.
Spróbujemy go znaleźć. Ten klasyk. Miałem kończyć odcinek, ale jeśli mi mówisz, że jest gdzieś tutaj klasyk, to spróbujemy sobie go znaleźć. Mam nadzieję, że pójdzie lepiej niż ostatni, ten, ten Volkswagen Camper. Ok, wymiana lakieru, zawsze dobre. Dobra rzecz. Chociaż tak nam nic z tego. Ale te mistrzostwa były super.
Zawróć, gdy będzie to możliwe.
Co? Co ta kobieta mówi do mnie? Ej, ej. Udało nam się te mistrzostwa. Nie wiem jak nam się, ale się udało wygrać mistrzostwa. Okej, tutaj, tutaj, tak, okej.
Każdy słucha radia Horizon Bass Arena.
Tak, każdy.
A ty? Tak! Podoba wam się to? Skoro podoba wam się ten kawałek, to macie kolejny, żeby wam się dobrze jechało.
Swoją drogą teraz szukamy.
Zaraz, ej, ej, okej, okej. Czytam Wpis na tablicy informacyjnej radia Bass Arena. To wam się spodoba.
Skasowałem radar.
Niedaleko lotniska w Saint-Martin w stodole pożyczono samochód.
No tak.
To Jeep z lat czterdziestych.
O, Jeep.
<laughs> No, to brzmi jak dwie tony radości.
Dokładnie.
Nie przegapcie tego. Tu radio Bass Arena, tętno festiwalu Horizon.
O! Ale fart. <laughs> Ale farcik.
To już chyba weszło ci w nawyk. Masz świetny instynkt. Pokaż to cacko.
No tak. Ale jest... Wow.
To dopiero klasyka.
To jest Willys?
Stary jeep z amerykańskiej armii? Rety, pewnie stoi tu od wojny. Teraz to już nadwyżka wojskowa.
Nie wiem, to jest Willys? Chyba Willys. Tak.
Doprowadzę go do ładu, a właściwie odpicuję jak na pokaz. Odezwę się, kiedy będzie gotowy.
Tak. Okej, ale to tyle w tym odcinku. Skończyliśmy sobie mistrzostwa z Bentleyem, teraz będziemy się na kolejną wycieczkę. Ja jak zwykle dziękuję wam za oglądanie. Jeśli film Ci się spodobał, daj łapkę w górę. Zapraszam do komentarzy, do ocen, do subskrypcji. I widzimy się w kolejnym odcinku Zagrajmy w Forza Horizon dwa. Na razie, cześć!